Właśnie dotarliśmy do takiego małego parku na wzgórzu w Locorotondo, skąd rozpościera się piękna panorama na pobliskie tereny. Naprawdę przepięknie. Zaraz będziemy szukać knajpki, w której spędzimy prawdopodobnie wieczór na dobrym winie. Właśnie zeszliśmy do mm, piwnicy, w której jest trattoria. Wyhaczyliśmy ją spacerując po starówce. Ma bardzo dużo rekomendacji z poradnika Michelin. Zawsze bardzo chętnie wybieram takie miejsce. Zazwyczaj naprawdę jest super pysznie, jest mega autentycznie, co mi się strasznie podoba. W ogóle dzisiejszy dzień poświęcam na to, żeby się trochę tu pokręcić. Zaliczyłam już dwie knajpki z lokalnym winem i tapasami i tak wszędzie chodzę, skubnę po trochu. Tutaj zatrzymam się na pewno na dłużej, ponieważ mają taki domowej roboty makaron z wieprzową kiełbasą i karczochami, robiony według jakiegoś tutaj oryginalnego przepisu. Także jestem bardzo ciekawa, co przyjdzie. Naprawdę przepyszne. Mm. Oczywiście posypałam mnóstwo ilością sera, bo kocham ser. Ale tak lepiej? Czy tak lepiej? <laughs> Ja nie wiem, czy tak jest lepiej. Słuchajcie, dzisiaj w Locorotondo jest obchodzone święto San Giorgio. Nie znalazłam na, niestety na ten temat zbyt dużo informacji w internecie, jeszcze postaram się poszukać, żeby Wam coś więcej opowiedzieć. W każdym razie ten główny kościół tutaj na Starym Mieście jest właśnie, nazywa się San, San Giorgio i cała ta impreza będzie wokół tego kościoła. Będzie wielka fiesta. Ym, właśnie polecono nam, żeby przyjść to koniecznie zobaczyć. Na razie wybraliśmy się tylko na taki poranny spacer i już natknęliśmy się na świetny, e, świetny koncert, który tutaj był grany na żywo w parku. Pięknie grali e, cała orkiestra.
A już tutaj za chwilę Wam pokażę najpiękniejszą panoramę, jaką znaleźliśmy w Locorotondo i przychodzimy tutaj, <laughs> normalnie nie wiem, wczoraj byliśmy chyba cztery razy tutaj o różnych porach, żeby zobaczyć, jak to ślicznie wygląda. Absolutnie mogłam się codziennie budzić z takim widokiem. Okej, po raz kolejny wchodzę do tych uliczek, zawsze z innej strony, ale jest i tak magicznie. Wczoraj chyba ze trzy godziny spacerowaliśmy po tym, tym, na tej starówce. E, podobno warto się tutaj zgubić, e, <laughs> cały czas się tutaj gubię, ale najfajniejsze jest to, że zawsze da się stąd wyjść, wystarczy kierować się cały czas w tą samą stronę. A te uliczki są tak zbudowane, że wszystkie łączą się pod kątem prostym, czyli generalnie nie da się zgubić, ale jest to magiczne miejsce. Chodźcie, zapraszam Was na spacer. Teraz dojdziemy do, do tego kościoła. Pewnie dzisiaj będzie tam trochę więcej ludzi niż zwykle, ale na pewno warto go zobaczyć, bo jest bardzo urokliwy. Chodźcie do środka, pokażę Wam e, piękne malunki, które są na suficie. A szczególnie ciekawe są też pozostawione fundamenty oryginalne, e, które są oszklone. Można je zobaczyć, e, będąc w środku.